Ja pierwszy?
Możesz być pierwszy. Możesz już tam, wiesz, trochę uzupełnić w dzisiejszym czasie.
Czekaj, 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 czekaj. A ty ten ochłynie.
Szybkie challenge. Dobra, daj Krzychowi też coś tam.
Będzie za szybki challenge.
A Krzychu, widzę, że poszedłeś techniką bez cypka.
A, no to no właśnie, bo on się mnie wylewa, nie? Ty dzisiaj po crossficie będzie tak, wiesz.
Czekaj, ręce się trzęsą. <laughs> A faktycznie ci się trzęsą ręce.
Juuu, <laughs> ty on dolał mnie.
Ten rand wypełnia się.
Bardzo ciężki challenge.
Ty ta woda aż mnie do toalety się chce.
No, teraz już mamy menisk wypukły, ewidentnie.
Oj, poszła. Ja też
Krzysztof wygrywa. 5-5.
Na Instagramie to wyglądało znacznie, zdecydowanie łatwiej.
idę się wylać też.
Robimy szybką, <laughs> szybką przerwę. Artiom znowu idzie do toalety, druga toaleta.